Dzień dobry, posmakuj. Mam na imię Paweł i dzisiaj na moim kanale przygotuję dla Ciebie placek po węgiersku, paprykowo-pomidorowy. Oglądaj ten odcinek koniecznie. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie placek po węgiersku. Klasyk polskiej kuchni, ale myślę, że też kuchni węgierskiej. Ja pochodzę z południa, z Krosna, więc pokażę i powiem, dlaczego tak sądzę. Ja użyję mięsa wieprzowego. Albo karkówkę, szybciej dojdzie, albo łopatkę. Możesz oczywiście użyć mięsa wołowego. Kwestia dowolności i tego, co lubisz. Możesz zastąpić to na przykład cukinią i będzie wege. Ja mam już przygotowaną wieprzowinę, pokroiłem ją w kostkę. Tniemy oczywiście w poprzek włókien, a potem w równą kostkę. Dodaję olej, wlewam na patelnię. Nie za dużo tłuszczu, dlatego że wieprzowina sama w sobie już posiada tłuszcz. Pięknie słychać, jak skwierczy. Obsmażam na mocnym ogniu. Kroję warzywa. Cebula, większa kostka. Kroję czosnek w plastry. Pieczarka ósemki. I jeszcze została mi jedna mała, piękna cebulka, którą też muszę zużyć, żebyśmy mieli więcej aromatu i smaku. Papryka. Ćwiartki bez białej błony. Grubsza kostka. Nieukrywaną radością stwierdzam, że to mięso jest fenomenalnie albo fenomenalnie będzie podsmażone. Warzywa gotowe. Mogę przygotować ciasto do placków ziemniaczanych. Starte ziemniaki na drobnych oczkach. Możesz to zrobić w mikserze, w malakserze. Ja dorzucę jeszcze świeżej natki pietruszki. Możesz na przykład zetrzeć do tego marchewkę. Do ziemniaków dorzucę trochę pokrojonej cebuli w kostkę. Dodam jajko i wrzucę mąkę. Oczywiście sól, pieprz. Ziemniaki starłem na maszynce, następnie włożyłem je na sito i pozwoliłem im odciec od nadmiaru wody. Podsmażaną wieprzowinę przerzucam do rondelka, a na tej samej patelni będę podsmażał warzywa. Do wieprzowiny dolewam bulion mięsny, nie całą zawartość. Na bieżąco będę sprawdzał, czy mi za bardzo nie odparuje, więc będę mógł uzupełniać. Dodaję liść ziele i kminek. Majeranek pozostawiam, dodam go na samym końcu. Na patelnię dorzucam cebulę i czosnek, dodaję troszkę tłuszczu. Oczywiście patelnię nie myję. Ten smak, który pozostał nam z podsmażenia wieprzowiny, zostaje na patelni. Placek ziemniaczany z gulaszem jest w Polsce bardzo popularny. Nazywa się go placek po góralsku, po zbójnicku, no przeróżnie.
Ja pochodzę z Podkarpacia, u nas w Krośnie Portius sprowadzał z Węgier wino. Dlatego myślę, że ta nazwa placka po węgiersku jest jak najbardziej adekwatna. Użyję bardzo dobrego wina Egri Bikaver, bycza krew, poza tym papryki słodkiej i papryki ostrej węgierskiej, więc jak najbardziej to nazewnictwo pasuje. Placek po węgiersku z węgierskimi produktami. Podsmażoną cebulę i czosnek pozostawiam na patelni. Dodaję pieczarki, grzyby. Możecie w sezonie grzybowym oczywiście dodać grzyby, które sami nazbieracie. Delikatnie dodaję soli. Pięknie podsmażone pieczarki. Dorzucam paprykę. Podsmażę to 2-3 minuty. Chodzi mi o to, żeby skarmelizować te warzywa, ale nie chodzi mi o to, żeby one były miękkie. One mają być takie półtwarde. Warzywa podsmażone, dodaję pastę przecier pomidorowy, też go delikatnie podsmażę. Cudownie pachną podsmażone pomidory. Dolewam czerwone wino, tak myślę około 100 ml. Zeskrobuję całą pozostałość na patelni, cały cukier, który się skarmelizował. To nam da dodatkowy smak. Proszę bardzo zobaczyć, piękny, kolorowo, taki burgundowy, rubinowy kolor. Pozwalam się chwileczkę mu podgotować i wyłączę. Dodam go wtedy, kiedy mięso będzie już miękkie. Dorzucę jeszcze paprykę słodką i ostrą do warzyw.
Czy wędzona by się tutaj sprawdziła?
Absolutnie, pewnie. Można by było spróbować na wędzonej papryce. Teraz czekamy, aż wieprzowina nam się poddusi i zmięknie. W międzyczasie będę już powoli mógł smażyć placki ziemniaczane. Na gorącą patelnię dodaję olej. Dobra. Ruszcie od czasu do czasu plackiem, wtedy on będzie równo smażony z każdej strony, na bokach, wewnątrz. Odwrócone placki, delikatnie dodam oleju. Wieprzowina jest prawie miękka, więc mogę już dodać podsmażone warzywa razem z winem i z pastą pomidorową. Ja sobie pozwolę jeszcze zrobić takie deglacé. Placki tak naprawdę mam już gotowe, mogę je odstawić na papier, który jest przygotowany. On pozwoli nam odsączyć nadmiar tłuszczu. Gulaszyk ładnie, wolno pracuje, dochodzi. Tak naprawdę już niewiele czasu mu potrzeba. Kilka minut. Spróbuję go.
No, la. Pikantny, bardzo mocno paprykowo-pomidorowy. O, jest. Ma moc, jest ostry, ma charakter. Dodaję majeranek. Zauważyłeś, że tak naprawdę zużyłem jakiś litr bulionu. Jeśli trzeba by było troszeczkę go zagęścić, możesz użyć mąki ziemniaczanej bądź też mąki pszennej. Robisz zawiesinę z jednej bądź drugiej mąki i delikatnie sobie zagęszczasz. Ja tutaj nie użyję żadnej mąki, dla mnie w zupełności jest wystarczy. Gdybym go pogotował jeszcze kilka minut, to on troszeczkę zgęstnieje. Dużo zielonego. Troszkę jeszcze ostrości, gdyby ktoś był fanem dużej ilości ostrości. Kilka kleksów kwaśnej śmietany. Oto mój placek po węgiersku. Bardzo chętnie go spróbuję, jak smakuje, czy wszystko jest tak, jak powinno być, jak z ostrością, jak z pikantnością. Jest chrupiący, bardzo paprykowy, słony. Zachęcam i polecam. Przygotujcie go sami i koniecznie skomentujcie i napiszcie, czy Wam podobał się ten przepis. Zostawcie suba i lajka. I koniecznie oglądajcie kolejny odcinek. Do zobaczenia i pa! I oczywiście, jeśli chciałbyś inne polskie danie, kliknij tutaj.